Gotując w kuchni wiele może się wydarzyć. Może nam się coś przypalić, wykipić i tak samo przy projekcie kuchni. Wiele rzeczy może pójść nie tak.
Co więcej, ilość możliwych błędów, jakie możemy popełnić na etapie urządzenia tego właśnie wnętrza jest tak duża, że postanowiliśmy stworzyć nie jeden, ale aż 3 filmy z serii 5 błędów w.
A zaczynamy od błędów, które można popełnić już na etapie samego myślenia o naszej wymarzonej kuchni.
Wszystko według zasad. Trójkąt roboczy, podział kuchni na 5 stref, kierunek pracy zgodnie z dominującą ręką, zmywarka po właściwej stronie, no i rzecz jasna, blat na właściwej wysokości. Jeśli nie wiemy, od czego zacząć nasz projekt kuchni, często zaczynamy od samych zasad. A jest czym wybierać. W końcu mamy polskie normy, mamy zasady ergonomii, mamy zasady wymyślone przez producentów okuci meblowych. No naprawdę jest w czym przebierać.
Jest tylko jeden haczyk. Kuchnia zaprojektowana według zasad nie zawsze może być dobra. Dobra dla Was.
Generalnie chodzi o to, aby zasady nam pomagały w projektowaniu kuchni, ale one nie będą nam zastępować po prostu myślenia.
Oczywiście są zasady, których należy trzymać się bezwzględnie. Dotyczą one głównie montażu sprzętów AGD. Jednym z przykładów jest na przykład wentylacja lodówki lub odpowiednia wysokość pomiędzy płytą grzewczą a okapem.
Ok, tego się musimy trzymać. Natomiast pozostałe zasady, te kwestie ergonomiczne, czy zasady, które mówią nam, jak coś powinno być zrobione, one są już dużo bardziej płynne i w zasadzie je dobieramy bardziej naszych preferencji. No i wreszcie mamy mnóstwo zasad, które fajnie by było zrobić w naszej kuchni, ale nie zawsze się da. Jeżeli nasze wnętrze nie pozwala nam na stworzenie odpowiednio wielkiego blatu roboczego zgodnego z normami, no to tutaj nie ma mowy o błędzie, że mamy go trochę mniejszego. Jeżeli chcemy zrobić blat na właściwej wysokości, ale nam koliduje ten blat z oknem, no to znowu okna raczej nie przeniesiemy, no i znowu ciężko to mówić o jakimkolwiek błędzie, no w tej kwestii samych zasad.
Dlatego zgodność lub niezgodność naszego projektu kuchni z zasadami niewiele mówi o tym, czy projekt jest dobry, czy nie.
Kolejnym świetnym przykładem jest to, co teraz tutaj widzicie. Mamy tutaj dwie kuchnie o takiej samej powierzchni, zaprojektowane zgodnie z trójkątem roboczym, ale jednak, no jak widzicie, ciężko powiedzieć, który projekt jest lepszy, no bo właśnie, same zasady to zdecydowanie za mało, aby wypowiadać się o projekcie kuchni.
Więc wniosek jest taki, że dobrą kuchnię projektuje się nie tyle zgodnie z zasadami, co mając zasady na uwadze.
Ponieważ dobry projekt to nie taki, który spełnia wszystkie zasady, tylko taki, który spełnia najważniejsze wymagania swoich użytkowników. Na fali inspiracji.
Wyruszamy na łowy. Pinterest rozgrzany do czerwoności, grupy facebookowe, obczailiśmy już wszystkie najnowsze trendy wszystkich architektów. I co z tego?
Co dalej? W poszukiwaniu inspiracji bardzo łatwo dać się ponieść tej fali, tej fali idealności naszego wnętrza, trochę nierealnych rozwiązań, które nie do końca pasują do naszego metrażu, ale zachwycają nasze oczy i sprawiają, że mamy wrażenie, że nasze życie dzięki tej aranżacji się odmieni. Przeglądając inspiracje, podświadomie odpychamy nasz projekt kuchni i rozpoczęcie pracy. Przez to wpadamy w błędne koło, że non-stop szukamy inspiracji, natomiast w naszej kuchni nic się nie dzieje. Pamiętaj jednak, że nawet jeśli jakaś inspiracja bardzo Ci się podoba, to niekoniecznie może być ona dobra dla Twojego wnętrza, metrażu czy po prostu funkcjonalności.
Skopiowanie inspiracji 1 do 1 naszego wnętrza no praktycznie nigdy nam się nie uda, ponieważ te wnętrza są zupełnie inne, tam były zupełnie inne założenia projektowe, no i po prostu kopiowanie tego, wręcz wciskanie na siłę do naszego wnętrza, no po prostu skończy się katastrofą.
Kluczowe w opanowaniu naszych inspiracyjnych zapędów jest analiza i umiar. Wybierz sobie 3 inspiracje. Tylko 3. Tak, tylko 3. Wynotuj element po elemencie, co Ci się w nich podoba. Zapisz to sobie. Zapisz na kartce, zapisz na telefonie. Zrób z tych inspiracji Twój wstępny projekt. Projekt Twojego wyobrażenia o idealnej kuchni. Posiadanie inspiracji przed zaczęciem projektowania swojej kuchni jest ważne, ale nie najważniejsze. Najważniejsze jest zrozumienie, co na tej inspiracji nam się konkretnie podoba. Dzięki temu stworzysz swój wymarzony, indywidualny projekt kuchni, a nie zlepek misz-masz różnych stylów czy osobowości.
Dla rodziców i znajomych.
Turcia, gdzie połysk? To się będzie brudzić, będziecie mieć przecież dzieci, dużo dzieci. I przecież nie będę do was przyjeżdżała to sprzątać, to już nie te czasy.
Synek, my nie mamy zmywarki, zmywamy ręcznie, mama zmywa i jest okej, wiesz, wszystkim się podoba.
A tak całkiem serio, temat jest trochę trudny. Wiadomo, że rodzina chce nam pomóc, chce dla nas jak najlepiej, ale bardzo często przekracza drobną granicę, że mieszkanie jest dla was, a nie dla jednego z ich dzieci.
Jeśli urządzamy pierwsze mieszkanie i pomagają nam w tym rodzice, szczególnie w jego zakupie, to mogą po prostu nadopiekuńczo chcieć nam we wszystkim pomóc. Jednak nawet w takich sytuacjach warto sygnalizować, że to mieszkanie no jest dla nas. My tam musimy czuć się dobrze, mamy zupełnie inne potrzeby niż nasi rodzice i ten design przeważnie no fajnie jakby był jednak odświeżony o co najmniej 2 dekady.
Mamy też naszych znajomych. Oni to dopiero chcą nam pomóc.
Któż z nas nie ma znajomych, którzy wiedzą wszystko, co powinnaś jeść, gdzie powinnaś ćwiczyć, gdzie twoje dzieci powinny się uczyć. I tak samo jest, kiedy zaczynasz remontować wnętrza. Nawet kiedy nie prosisz o pomoc, wtykają swój nos w każdy zakamarek.
Ziomuś, tylko węgę. Mamy to już od 10 lat i jest po prostu takie jest to węgę, takie jest.
Wiesz, Kasia, ja już zrobiłam swoje mieszkanie, więc jestem ekspertem.
No bo wiecie, gdy idziemy razem z znajomymi do knajpy, każdy z nas zamawia sobie to, na co ma ochotę, no i generalnie jest fajnie. Natomiast dużo gorzej jest w momencie, kiedy chcemy uzależniać własne decyzje związane z remontem mieszkania od aprobaty naszych znajomych. To tak nie działa. Dlatego bądźmy asertywni. Bardzo często będzie tak, że projekt naszej kuchni, naszej wymarzonej kuchni, no po prostu będzie się komuś nie podobał. Wiecie co? To jest normalne. To jest <laughs> absolutnie normalne. Każdy z nas ma zupełnie inne gusta, inne preferencje oraz inne potrzeby. Więc kuchnię projektujcie dla siebie, a nie dla znajomych czy rodziców. Projektancie, zaskocz mnie.
No może czas przejść się do projektanta, ale nie powiem mu, co myślę, co chcę, co potrzebuję. Niech się wykaże, niech mnie zaskoczy. W końcu za to mu płacę. Co nie? No nie. Zawsze, gdy myślimy o pracy projektanta wnętrz czy kuchni, mamy na myśli współpracę. Współpracę pomiędzy osobą, która posiada wiedzę i umiejętności, a osobą, która ma oczekiwania, potrzeby i chęci ich realizacji. I żeby było jasne, projektant wnętrz czy kuchni nie pyta Was o Wasz pomysł, tylko dlatego, żeby go odwzorować i następny, ale po to, żeby Was lepiej zrozumieć, poznać. My naprawdę widzimy w tym znacznie więcej niż Twój pomysł na kuchnię. A jaki kolor Ci się podoba? Jasny, ciemny?
Nie wiem.
A chociaż ile osób tam będzie mieszkać?
A skąd ja mam to wiedzieć? Oczywiście nie ma problemu, aby przygotować bardzo fajny projekt kuchni bez poznania potrzeb, oczekiwań i wymagań domowników. Jednak taki projekt przede wszystkim będzie wyzbyty z emocji i charakteru tychże domowników. Więc to trochę będzie taka wydmuszka, no w sumie fajna i poprawna, jednak będzie brakowało w niej tego czegoś, czyli was.
Projekt powstaje dla Was, pod Wasze potrzeby, preferencje, dla wszystkich użytkowników. Dlatego tak ważne jest zrozumienie i zaufanie. Bo tylko wtedy, kiedy Was zrozumiemy, kiedy Was bliżej poznamy, możemy Was zaskoczyć rozwiązaniami, których się nie spodziewaliście, a które spełniają wszystkie Wasze potrzeby.
Internetowi doradcy.
Mam w ogóle 1000 followersów na Instagramie, bo pokazałam, co trzeba, więc jestem ekspertem.
Hej, robię filmy na YouTubie, więc znam się na wszystkim. I właśnie dlatego, właśnie przede wszystkim dlatego mówimy Wam, nie ufajcie internetowym ekspertom. W realu nauczyliśmy się już od dawna, aby nie ufać sprzedawcom, szczególnie tym nachalnym sprzedawcom w sklepach czy nawet na ulicy. Jednak gdy wchodzimy do internetu, no to nagle się okazuje, że te komentarze absolutnie obcych osób mają dla nas niesamowicie wielką wartość merytoryczną.
Kupując bułkę w sklepie, kierujesz się tym, co chcesz dzisiaj zjeść na śniadanie, a nie twoja koleżanka z pracy. Więc dlaczego urządzając swoje mieszkanie tak ważne są dla nas preferencje i potrzeby innych?
Bo czy ktoś mógłby tak wejść do internetu i, no nie wiem, kłamać? <laughs> Jest jakby to śmieszne. Płatne komentarze to jest norma, naprawdę. Są firmy, które zatrudniają osoby, które piszą płatne komentarze zachwalające jakieś produkty czy usługi.
Są też internetowe trolle, które za cel życiowy mają to, żebyś miał gorzej niż oni.
Ale co więcej, nawet osoby prywatne, które dzielą się z wami swoimi spostrzeżeniami oraz doświadczeniami, mogą mieć bardzo negatywny wpływ na wasz koncept waszej kuchni. To najważniejsze jest, abyśmy nauczyli się odróżniać opinię od informacji. Większość osób, które udziela się w internecie, mówi tylko i wyłącznie o swoim doświadczeniu, wyraża jedynie swoje opinie. Dlatego jeśli ktoś pisze, że połysł to się palcuje, a laminat to jest badziew, to to jest opinia, a nie informacja. Dlatego tak ważne jest, abyście starali się dotrzeć do informacji, nie budowali swoich własnych opinii na opiniach innych osób. Musicie sami wyciągać wnioski z tego, co się dowiecie. Wasze zaangażowanie.
I tak właściwie dochodzimy do pewnego sedna tego filmu, że nikt nie będzie chciał zrobić twojej kuchni bardziej od ciebie.
Możesz posiłkować się różnymi opiniami obcych osób, ale wiesz, 100 różnych opinii to jest 100 różnych osób, a żadna z nich nie będzie gotować w twojej kuchni.
Więc trzeba się zaangażować. W swoje dobro trzeba się zaangażować. Niezależnie czy projektujecie swoją kuchnię sami, czy z projektantem, musicie być obecni. Zaangażowanie, odpowiedzialność i świadomość to są trzy podstawowe filary dobrego projektu kuchni.
Jeśli będziecie pamiętać właśnie o tych trzech aspektach, tych trzech kluczowych filarach, to jesteśmy pewni, że sobie poradzicie.
A jeśli potrzebujecie naszej pomocy w urządzaniu swojej kuchni lub całego mieszkania, zobaczcie, co możemy dla Was zrobić w linkach poniżej.
Trzymajcie się, cześć!
Okej, czyli widzę, że subskrybujesz już nasz kanał, dodatkowo obserwujesz nas na Facebooku i Instagramie, czytasz naszego bloga codziennie, dodatkowo wszedłeś już na nasze kursy projektowania wnętrz, masz naszego e-booka i jeszcze zajrzałeś na naszą ofertę projektowania wnętrz.